Dziennik pokładowy z dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. E, jesteśmy w Niemczech aktualnie. E, jedziemy do Francji, do Angers. E, wiecie co, dzisiejszy dzień to jest taki, o którym bardzo chciałoby się jak najszybciej zapomnieć. A to dlatego, że zarobiłem mandat od, od Niemców, o czym mówię w Trucker Life'ie dzisiejszego dnia. Zarobiłem sto dwadzieścia trzy euro, czyli około pięćset złotych. Zarobiłem go za... Raz, że dla, z powodu mojej głupoty, no to fakt, bo mogę kupić opłaty za, na Niemcy troszkę szybciej, bo były, były takie możliwości. <clears throat> A dwa, z powodu błędu, jaki zostałem wprowadzony przez naszą Straż Graniczną w Świecku. Także zajechałem na terminal, myślałem, że na terminalu kupię opłaty na Niemcy, nie było. Poszedłem do Straży Granicznej, zapytałem, czy, czy tu jest gdzieś jakiś terminal, nie ma. No i okazało się później, że w... <clears throat> mówi do mnie ten strażnik, że sześć kilometrów dalej jest stacja Shell i tam spokojnie możesz kupić. No to tam pojechałem. E, okazało się, że pojechało za mną B A G. No i Szwaby dali mi sto, sto dwadzieścia parę euro mandatu. Zapłaciłem mandat, wykupiłem, tym bardziej, że wiecie co, bo jechałem tam wykupić. Nie to, że on mnie ściągnął z trasy, tylko ja sam zjechałem, żeby tam kupić. I był na tyle Szwab bezczelny, że podszedł i yy, jeszcze mnie zamandacił. No będę musiał dłużej zostać w trasie, żeby te pięćset złotych odrobić. Nie jest to nic przyjemnego na pewno, no ale no co zrobić, Boże kochany. Yy, w każdym bądź razie tydzień zaczął się okropnie. Mam nadzieję... A jeszcze pomijam fakt, że w Niemczech jest, są takie korki, nie ma gdzie stanąć. Przed chwilą prze, przegiąłem o cztery minuty czas jazdy. cztery trzydzieści, jechałem cztery trzydzieści cztery. Także no wiecie co, naprawdę dzisiejszy dzień jak najszybciej zapomnieć i po prostu robić wszystko, żeby takich dni więcej nie było. No fakt faktem, że mi się śpieszy, bo dzisiaj był, chciałem zalecieć na granicę belgijską, ale to mi się raczej chyba nie uda. <clears throat> Zalecę na czterdziestkę czwórkę, na czterdziestkę, na po, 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 po czterech godzinach jazdy, teraz zrobię pauzę i gdzieś tam dojadę do Belgii. Nie będę chciał do, wcale wjeżdżać dzisiaj, wjadę sobie kiedy indziej, wjadę sobie jutro. I jutro też uda, być może uda nam się rozładować Angers. To wszystko. Mam nadzieję, że u was taka sama ładna pogoda była jak u mnie, jak kręciłem ten dziennik. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym dzienniku pokładowym. Hej!